Witaj w 11 trikach praktycznych, niekoniecznie oczywistych do prowadzenia swojej firmy w arkuszach Google. Dzisiaj będę mówił o trzecim sposobie, a tak naprawdę takim bardzo prostej formule, która nazywa się filter. Nie każdy ją zna i używa, a co ona daje? Wyobraź sobie, że często jest taka sytuacja, że <laughs> pracujemy na jakichś określonych zakresach danych, na przykład mamy zamówienia, ale tak naprawdę interesuje nas tabela otwartych zamówień. No ale my mamy jedną zbiorczą tabelę, gdzie wszystko wpisujemy i jakby tak niekoniecznie widzimy, musimy sobie tu zakładać filtry, tak ręcznie gdzieś tutaj sobie dodawać coś, więc <clears throat> nie zawsze jest to wprost proste i oczywiste dla wszystkich. I z tym przychodzi nam taka prosta formuła, która nazywa się filter. Tak jak ona tutaj jest zapisana, korzystam sobie z tego zakresu i mam kilka warunków, a mianowicie dwa warunki, status i produkt. Jak sobie zobaczymy, chciałbym sobie zobaczyć wszelkiego rodzaju zrealizowane produkty z kategorii na przykład mysz albo produkt słuchawki. Możemy oczywiście tutaj zmieniać na oczekujące, na w realizacji. Tutaj akurat użyłem dwóch warunków. Tych warunków może być więcej lub mniej, może być to tylko jeden warunek. Nie musi tu być taki dynamiczny, można tutaj na stałe zapisać pewnego rodzaju wartości i mieć tabelę na przykład obok w zakładce tabelę tylko w oczekujących, tak? Czy również tabelę w realizacji. Ułatwia to zdecydowanie filtrowanie danych, nie trzeba zakładać dodatkowych filtrów. Można sobie po prostu robić takie określone podglądy, widoki na poszczególne pozycje. Pamiętaj, jeżeli chcesz optymalizować, poprawiać swoje arkusze, widzisz taką potrzebę, już wasza firma rośnie, wykorzystujesz te arkusze, pamiętaj, tutaj masz link do tego, żeby z nami się skontaktować, porozmawiać, prosty formularz do wypełnienia, umówimy się, porozmawiamy o tym, jakie mamy możliwości współpracy. Jeżeli jeszcze nie masz dostępu do tych przykładów 11, to w linku na dole, w komentarzu, w opisie na pewno znajdziesz link do pobrania tego arkusza. Do zobaczenia.